Hej, siema, witam wszystkich. Dzisiaj wyjątkowo rzadko robię let's playe, ale właśnie wyszła dzisiaj nowa gra na P S cztery, więc pomyślałem, że warto ją sprawdzić. Powiem szczerze, że nie mam pojęcia, kim jest Strider. To podobno jakaś znana postać ze świata gier i jest to remake, znaczy jakiś reboot serii. E, wiem tylko tyle, że jest to gra w stylu na przykład Shadow Complex czy Castlevanii, gdzie właśnie jest to platformówka dwa D z elementami właśnie walki i także eksploracji, gdzie właśnie znajdujemy kolejne rzeczy, czy kolejne moce, które umożliwiają nam przejście dalej. Także brzmiała jak gra dla mnie, więc sprawdzimy. Um, najpierw do opcji. Wiadomo, może są jakieś napisy. Chyba nie ma. No dobra, to jedziemy. Normal. Uhu, grubo. Oh yeah, już mi się podoba. Wygląda naprawdę fajnie. Fajna stylistyka. Oh yeah. Ej, pad nie wibruje, co jest? Fuck. Oh yeah. Fajnie wygląda animacja skoku. Wow. Na razie chyba nic nie możemy innego robić oprócz uderzania i strzelania. Ale widzę, że gra się rozpoczyna konkretnie, bez żadnego gadania na początku. To lubię. Wow. Hmm, chyba tu można zaskoczyć. Yeah. To chyba... Nie wiem co, co zbieram, ale załóż, zapewne dowiemy się później. Kurde, spokojnie chłopcy. Haha. O. Hmm. Fajnie. A, czyli pewnie tutaj znajdziemy skilla i będziemy mogli tutaj wejść później. Oh yeah.
No dobra. No, po drabinie nie można wchodzić. O, o. Fuck! Co jest? Co ja mam zrobić? A. Kurde, nie, nie, no zginę zaraz na samym początku. Tak nie może być. Jest! Jestem zajebisty. A, wiedziałem. Teraz możemy robić ślizgi i możemy wtedy dzięki niemu rozwalić te przejście na dole. Genius! Dzisiaj właśnie czytałem jakąś recenzję tej gry na GameSpocie i tam generalnie autor narzekał strasznie na wygląd otoczenia, więc yy, że jest taki nijaki. Faktycznie można tak powiedzieć, ale z drugiej strony jak dla mnie to jest po prostu takie oldschoolowe science fiction, właśnie jakaś baza wojskowa. Także jakoś nie mam z tym problemu. Moim zdaniem wygląda spoko. No chyba że przez cały czas będzie wszystko wyglądało identycznie, no zobaczymy później, ale jak na razie nie rozumiem, o co mu chodziło. Po prostu musiał się do czegoś przyczepić. O fuck, no dobrze, że nie ginie się od spadania z dużej wysokości. Kurwa. E, przepraszam. Fuck. Oh yeah. W sumie nawet nie wiem, po co jesteśmy w tej bazie. Ciekawe, czy później się jakoś dowiadujemy tego, czy to nie jest istotne. Istotne jest to, że jesteśmy ninją i mamy miecz. Może być i tak. Kurczę, no. A, tu się da, okej. O nie, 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 nie. Zaraz spadnę. Ej, nie ma double jumpa. Co to za ninja? Ej, u. Ups. Hmm, ciekawe, jak wygląda system checkpointów, gdzie mnie cofnie. Niech zgadnę, pewnie do tego, jak pokonałem tą wieżyczkę tam. Ej, nie, no czemu się tak długo ładuje? Ha! Zgadłem.
Jedziemy. Tym razem się nie dam. Fuck. Nie wiem, jak długa jest ta gra, ale mam nadzieję, że starczy mi do końca przyszłego tygodnia, kiedy wychodzi Thief. Bo kurczę, na Thiefa to już się naprawdę nie mogę doczekać. To będzie gra. Znaczy mam nadzieję, że będzie zajebista. Na razie wszystko na to wskazuje. Pokazała się już jakaś pierwsza recenzja Thiefa, podobno z jakiegoś hiszpańskiego magazynu i dostała tam dziewięć na dziesięć, czy dziewięćdziesiąt na sto, jakoś tak. Także ten, może być dobrze. O, coś znalazłem, nie wiem co, ale jest dobrze. Ciekawe, czy można jakoś szybciej biegać. No, giń, szmaciarzu. No, w końcu. Nie, nie wiem w sumie, czy dobrze idę. A, tutaj na mapie widzę, chyba jest strzałka, pokazuje mi, w którą stronę mam iść. No to spoko, idziemy. No nie, ej, to myślałem, że to będzie takie łatwe jakieś. Hmm. Dobra, tym razem się uda. Giń. Dobra, tym razem od razu pójdę górą i postaram się nie spaść. Może to jakoś pomoże. O kurwa. Spokojnie. Dobra, chyba się udało. Jestem wielki. Wow, i co ja mam teraz zrobić? Hmm, chyba tędy nie damy rady.
Uff, dobrze, że nie zaczyna się od tamtego checkpointu. Świetnie. O, <laughs> tak będzie łatwiej. Boże, teraz się wyda, że nie umiem grać w gry, kurde, a mam kanał o grach. Ale fail. <laughs> Oh man. Dobra poza. Oh yeah, można odnowić życie. O, checkpoint. Finally. Hmm. A. Czasami trudno jest wyczuć, w którym momencie się możemy wspinać, a w którym nie. Nie, nie jest to tak jakoś wyraźnie zaznaczone, ale myślę, że można się tego nauczyć. Hmm, a może po prostu wszędzie możemy się wspinać, bo on ma jakieś takie zaczepy.
Restricted area. Access denied.
Jak to access denied? Ups.
Invalid plasma type.
No dobra. Potrzebujemy kolejnego upgrade'u. O! Yeah! Boss! Albo... E! O shit, to chyba nie będzie takie proste. Nie wiem, czy tu się da blokować. Oh shit! <laughs> Ej, serio, tak naprawdę to umiem grać. No, nowa gra, nie wychodzi mi. No nie, aż tu. What the hell?
No dobra, spróbuję dojść do bossa i spróbuję go tym razem pokonać.
Researching area.
W ogóle jak ten boss się pojawił, to tam było chyba coś napisane, pewnie jakaś rada, jak go pokonać, ale oczywiście to olałem. Eh.
Access denied.
Mam za swoje. O! Fuck yeah. No dobra, spróbujemy.
Invalid process type.
No nie, jak ja mam to zrobić, jak on się teleportuje? Haha. No to fajnie. Dobra, ostatni raz próbuję. Boże, co ja robię? Rozwalę wszystkich, bo mnie denerwują. O, tu się da wejść jeszcze. Może to będzie jakiś łatwiejszy boss. Chociaż strzałka pokazuje, że... O, concept art. Może być i to.
Restricted area.
Czyli po każdej ścianie można się wspinać, spoko. Teraz już rozumiem.
Denied.
No dobra. Nie mogę wyczaić, co ja mam tak właściwie robić, żeby było dobrze. Chyba wyczaiłem. O, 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 błąd. Jest! Udało się. No, zajebiście, teraz mam nową moc. Mogę robić taki ładowany atak. Fuck yeah.
Invalid plasma core.
Zajebiście. No, to chyba jest dobry moment, żeby skończyć. Dostałem trofisa. Także, no, widzieliście, jak to mniej więcej wygląda. Jeżeli właśnie lubicie gry takie w stylu Castlevanii, czy Metroida, czy też Shadow Complex z tych takich nowszych, gdzie właśnie mamy do zwiedzenia jakiś tam większy obszar, zdobywamy właśnie kolejne skille, aby móc przejść dalej. Walka jest bardzo fajna, właśnie dynamiczna. Z tego, co czytałem w recenzjach, to potem dostajemy sporo więcej różnych umiejętności, jest jeszcze fajniejsza. Także jak na razie to mogę polecić. Widać, że nie jest jakaś super łatwa, można zginąć, jak się nie uważa. Także no, polecam. I na razie trzymajcie się do, do, do weekendu chyba. Na razie.